Witajcie, witam Was w kolejnym materiale z World of Tanks. Moi drodzy, dzisiaj przyjrzymy się trochę newsom. Jak wiemy, w ten weekend jest festiwal WG w Mińsku. Tam chyba z community kontrybutorów Wargaming zaprosiło Multiego. Wiem, że Papa Pawian jeszcze chyba też ze znanych graczy z World of Tanks tam pojechał. I jakieś newsy na tym festiwalu nas tutaj zastały, bo myślę, że wszyscy czekamy, co dalej z tym tytułem będzie. Powiem szczerze, spodziewałem się troszkę więcej. Pierwsza informacja, Festiwal Czołgów 2020. Obecny WG Fest odbywa się pod znakiem Festiwalu Czołgów. Staraliśmy się przygotować dla Was wiele niespodzianek, jak całą serię festiwalowych wydarzeń z nową mechaniką. Chcemy uczynić z Festiwalu Czołgów wspaniałą i długotrwałą tradycję na lata, ponieważ przynosi ona wszystkim wiele radości. Czyli w następnym roku będziemy świętować 10. rocznicę World of Tanks. To piękna, okrągła liczba i milowe wydarzenie dla nas wszystkich. Więc już na bazie takiego festiwalu czołgów, który jest w tym roku, Wargaming planuje coś za rok. Na pewno wyciągną jakieś wnioski, pozmieniają pewne rzeczy i zobaczymy, co będzie. Natomiast czy jest to coś takiego super, mega istotnego? Dla mnie osobiście nie. Offspring w waszym garażu. W tegorocznym WG Fest gwiazdą dnia czołgisty jest The Offspring. To mnie akurat tyle obchodzi. Lubię Offspringa posłuchać, chowany jestem trochę na tej muzyce, ale jak w internecie sobie można tego posłuchać, jak komuś bardzo przecież na tym zależy. Minigry. Jednak zwróćmy się ku teraźniejszości, przecież festiwal czołgów nadal trwa. Wkrótce w kliencie gry będą dostępne dwie minigry opierające się na znajomej mechanice. Dostarczą Wam one jeszcze więcej zabawy, a przy okazji będziecie mogli dzięki nim wygrywać kupony, które pozwolą Wam skompletować festiwalową kolekcję. Minigrom poświęcimy osobny artykuł, więc bądźcie czujni. Wielki wyścig. No to na wyścig wiemy, że wiele osób czeka, bo wyścig czołgów to była fajna sprawa, która była parę lat temu. Zobaczymy, jak będzie wyglądało to obecnie, ale to też jest jakaś tam dodatkowa rzecz. Mnie bardziej interesuje to, czyli nowe pojazdy, dwudziałowe czołgi. Nieustannie poszukujemy nowych sposobów na rozwinięcie istniejących już drzew technologicznych w grze. Jeszcze nie mamy żadnego planu generalnego odnośnie wprowadzenia konkretnych maszyn, ale rozważamy kilka interesujących pomysłów. W końcu naszym celem zawsze było wprowadzenie nowych czołgów, które wniosłyby do gry świeży i unikatowy styl rozgrywki i ubarwiły wasze codzienne bitewne doświadczenie. Właśnie dlatego przedstawiamy dwudziałowe pojazdy, które wejdą do zamkniętych supertestów. Pojazdy te będą wyposażone w dwa działa, z których będą mogły strzelać jednocześnie i sekwencyjnie. Prace nad mechaniką tych nietypowych maszyn wrą, a rezultaty mogą ulec zmianie po przejściu testów. Miejcie oczy szeroko otwarte. Nowy film z serii dzienników deweloperów zostanie opublikowany jutro, czyli jak ja to wrzucam, to zapewne w poniedziałek, więc obejrzyjcie sobie, bo ja już nie będę miał możliwości, żeby tego Wam pokazać.
A z niego dowiecie się więcej o tych niezwykłych wojownikach. Pojazdy z dwoma działami jest to coś na pewno interesującego. Sam będę obserwował, jak Wargaming będzie do tego podchodził. Piaskownica. Podczas następnej iteracji piaskownicy planujemy przetestować przeprojektowaną mechanikę zadawania uszkodzeń przez pociski odłamkowo-burzące. Obecnie testujemy system, w którym mechanika zadawania uszkodzeń będzie obliczona w sposób bardziej zbalansowany i przewidywalny, zarówno dla gracza atakującego, jak i pojazdu otrzymującego obrażenia pociskami OB. Wszystkie zmiany z poprzedniej iteracji piaskownicy zostaną zachowane. Więcej szczegółów na temat wszystkich zmian zostanie opublikowanych bliżej terminu rozpoczęcia piaskownicy. Nowa iteracja będzie dostępna jeszcze tej jesieni. Każdy może wziąć udział i ocenić modyfikacje, które wprowadzamy. Wystarczy jedynie pobrać osobnego klienta gry piaskownicy. Zmiany, które testujemy, są bardzo ważne dla naszej gry, zatem jeszcze raz pragniemy zaprosić Was wszystkich do podzielenia się Waszą opinią na ich temat, a i tak generalnie to, co napiszecie z Europy, mamy gdzieś, bo interesują nas tylko opinie graczy z serwera rosyjskiego. Halloween. Nie, już tak całkiem na poważnie. No wiadomo, że Wargaming działa, tutaj pracuje nad zmianą mechaniki pocisków, nad zmianą zadawanych uszkodzeń i wszystkiego, więc to jest ważna zmiana, ale zabiera im to dużo czasu, więc ja na razie za bardzo wypowiadać się na temat tego, co jest testowane, nie chcę. Jak już będą podjęte ostateczne decyzje, wtedy będzie można przyjrzeć się, co się w tym temacie zmieni. Halloween. W tym roku World of Tanks ponownie będzie świętować Halloween. Przygotujcie się na nowy, ekscytujący tryb PvE, w którym będziecie zwalczać zło w nieprzyjaznym środowisku, które zmieniać się będzie przez całą bitwę. Generalnie na jakiś kolejny event. Bardzo dużo w tym roku różnych eventów. Dobrze, jeżeli ktoś coś takiego lubi, zawsze może sobie w to pograć. Natomiast w zeszłym roku event na Halloween dla mnie osobiście był mega nudny. Zobaczymy, czy teraz będzie lepiej. System anonimizujący. System anonimizujący to narzędzie pozwalające na ukrycie nazwy gracza w bitwie. Ogłosiliśmy jego wprowadzenie w zeszłorocznym WG Fest i okazał się bardzo ważny dla naszych graczy. Jego głównym zadaniem jest optymalna ochrona prywatności w grze. Obecnie pracujemy nad rozwiązaniem koncentrującym się na tej sferze, powinno chyba być. Mamy kilka pomysłów na to, jak w World of Tanks powinien działać system anonimizujący, ale dla graczy najefektywniejszym rozwiązaniem będzie zachowanie anonimowości jedynie podczas bitew. Jak to działa? W ustawieniach gry należy wybrać opcję anonimizacji i uruchomić tę funkcję. W efekcie w każdej bitwie użytkownikowi zostanie nadana losowa nazwa. Nie będzie to ciąg niepowiązanych znaków, ale słowo, które wygląda mniej więcej logicznie, co sprawi, że inni gracze nie zorientują się, że zastosowano funkcję anonimizacji. Stanie się dla nich to jasne dopiero po skończonej walce, kiedy sprawdzać będą statystyki po bitwie. System anonimizujący pozwoli wielu użytkownikom poczuć się bardziej komfortowo podczas gry, zmniejszy on odczuwalną presję społeczną i sprawi, że będziecie mogli grać w swoją ulubioną grę w spokoju. Dla mnie to jest spoko, bo czasami no, gdzieś tam powiedzmy są pewne rzeczy związane z tym, że część graczy mnie gdzieś tam rozpoznaje w niektórych bitwach. Jeżeli są to gracze w wrogiej drużynie, Na arcie, no to ja mam problem nieraz, a czasami nawet nie na arcie, bo niektórzy lubią się po prostu wywalić tylko po to, żeby zadać mi uszkodzenia albo mnie zniszczyć, psując sobie jednocześnie i swojej drużynie rozgrywkę, ale no kogoś tam cieszy, że mnie ubił. No, różne rzeczy sprawiają różnym ludziom satysfakcję. Tylko ciekawi mnie, czy ten system anonimizujący wywali też kompletnie XVM-a, co spowoduje, że XVM nie będzie w stanie tego sczytać, waszych danych i no nie będzie w stanie zaprezentować innemu graczowi, który z XVM-a korzysta, tego, że jesteście graczem lepszym, gorszym, czy tam jak to woli. Encore. Nieustannie ulepszamy Core, silnik graficzny dla World of Tanks. Uaktualniona wersja silnika Core obejmuje dwa ważne elementy. Wsparcie dla renderowania współbieżnego, wsparcie dla subtelniejszych i bardziej realistycznych cieni na czołgach dzięki technologii Ray Tracing, dotychczas dostępnej tylko dla produkcji kinowych i animacji. Dzięki wprowadzeniu technologii Ray Tracing opracowanej przez Wargaming we współpracy z Intel możemy odtworzyć bohaterów naszych gier w jeszcze lepszej jakości. Ich najdrobniejsze detale będą teraz rzucać superrealistyczny cień, kiedy opromieni je słońce. Ray Tracing pozwoli Wam zanurzyć się w atmosferze zaciętej bitwy pancernej jeszcze głębiej i sprawi, że gra stanie się jeszcze bardziej ekscytująca. Spoko. I statystyki sesji, no generalnie będą Wargamingi dalej pracowały nad statystykami sesji. Ja przyznam szczerze, że z tej wbudowanej w grze nie korzystam, cały czas instaluję sobie jasen krasen, bo po prostu do tego jestem przyzwyczajony i bardziej mi to odpowiada. I to tyle. Ja myślałem, że będzie jednak więcej informacji dotyczącej samej gry, a tak naprawdę z samej gry obecnie, na chwilę obecną, to dotyczy tylko pracy nad dwudziałowymi czołgami i zmian i ten system anonimizujący, bo to reszta to są jakieś popierdółkowe wydarzenia, a że praca nad pociskami jest od dawna, to wiemy i jeszcze przez jakiś czas będzie. Piszcie proszę w komentarzach, co sądzicie na temat tych informacji, czy spodziewaliście się jednak jakiejś większej ilości newsów, jak zapatrujecie się na czołgi z dwoma działami i na wszystkie te zmiany, które tutaj, czy na rzeczy, które tutaj ogłoszono. Chętnie poczytam, podyskutuję z Wami w komentarzach. No i cóż, na dzisiaj się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnych materiałach. Miłego dzionka wszystkim. Trzymajcie się. Cześć.